Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku w tarotowym kalendarzu adwentowym na dzień ósmego grudnia. Ostatnio powiedziałam szóstego, czwartego, a był szósty, ale to no wiadomo, wiecie, że sobie sami tam poprawicie. Kochani, dziś karta dnia oczywiście, ale z wyroczni wikańskiej. Nie wiem, czy kiedykolwiek Wam pokazywałam taką wyrocznię. Wyrocznia Wicca. Fajna książka zresztą jest do niej dołączona, słuchajcie, taka książeczka na papierze kredowym w kilku językach. Świetnie się to wszystko mieni, dla takiej sroki jak ja idealne. I tutaj tył tej książki. Papier kredowy, tak jak Wam mówiłam, bez żadnych obrazków, ale kredowy, czyli świecący. Szkoda tylko, że te tyły kart, tak jak tutaj mamy takie tyły, że te tyły kart nie są właśnie w tej postaci. No dobra, zaczynamy. Słuchajcie, wybierzcie sobie teraz kartę dla Was na ósmego grudnia, na dzisiejszy dzień. I tak, pierwsza grupa to kamień niebieski. Druga grupa to tygrysie oko. Kamień niebieski, dlatego że nie pamiętam nazwy. A trzecia to kwarc różowy. Słuchajcie, dwie pamiętam, jednej nie, więc nie jest jeszcze tak źle. Też się rymuje. Dobra, grupa pierwsza. Zaczynamy od niej i patrzmy, co my tutaj mamy. Mamy los. Przątki losu. Kochani, dzisiaj warto będzie zdać się na los. Jeśli poprowadzi Was od drogą na prawo, idźcie na prawo. Jeśli poprowadzi Was drogą na lewo, idźcie w lewo. W każdym razie to dobry dzień na to, żeby się właśnie na ten los zdać. Przątki losu też mówią o tym, że są takie moce, które są o wiele, wiele potężniejsze niż człowiek. I one właśnie tutaj rządzą w dniu dzisiejszym, w tej teraźniejszości. I to, co się dziś wydarzy, miało wydarzyć się po coś, bo wszystko, co się wydarzy, jest nieuchronne według tego, te, według tej karty. Więc zdaj, zdajemy się dzisiaj na los i yy, jeśli będziecie mieli jakieś takie yy, trudniejsze chwile, to tutaj też w tej talii, w opisie yy, autor porusza to, żeby poszukać nauki i pozwolić yy, wszystkiemu przemienić się w, w to, co powinno być dobre. Yy, Myślę, że to jest taka karta y, trochę mówiąca jak koło fortuny. Zresztą tutaj też to koło mamy, tak? Czyli karta w, w, taka dzienna, w którym wszystko może się wydarzyć. Ale ja myślę, że jeśli y, będziemy podążać nurtem tego naszego losu, to y, wszystko to, co dobre, tylko może nas spotkać. Więc fajna karta. Zdajemy się na los, nie próbujemy na siłę niczego zmieniać, bo to, co jest nieuchronne i to, co ma być, to i tak, kochani, niestety będzie. No i mamy drugą kartę, czyli tygrysie oko. Gdzie ja tego kamienia tu położyłam? Tutaj mam swoje o. I tygrysie oko to karta księżyca. Karta księżyca w tej talii mówi o tym, żeby nie robić nic, żeby nie działać dzisiaj, tym bardziej pochopnie, ale znaleźć sobie czas do tego, żeby przemyśleć każdy krok. Każdy krok, który chcemy dziś wykonać, będzie krokiem po przemyśleniach. Dodatkowo do tego powiem Wam, że w, w tej talii, w opisie tej karty autor mówi, żeby delektować się myślami i delektować się rzeczami, przyglądać się wszystkiemu, poznać też y, swoją samotność, y, poczuć tą samotność y, i y, umożliwić sobie odnaleźć siebie w tym wszystkim, odnaleźć sens, y, sens życia. Nie pozwolić rządzić dzisiaj jakimiś, nie pozwolić rządzić, że, że, nie pozwolić, żeby rządziły nami jakieś zawiłe myśli, jakieś liczne informacje, jakieś mgliste, przesłonięte takie myśli. Czyli tak nie pozwolić rządzić sobie temu Neptunowi, który może nas gdzieś tam spychać w jakieś zakamarki naszej, że tak powiem, ludzkiej naiwności. Nie? Więc na to, na to zwrócić uwagę, przypatrzeć się wszystkiemu, dać sobie czas do namysłu, pomyśleć, jakie mogą być konsekwencje naszego działania i spróbować ograniczyć jakby czas spędzany w telefonie, czas spędzany przed telewizorem. Ta karta raczej mówi o tym, żeby się spróbować wyciszyć i pokontemplować życie. No i mamy tutaj grupę numer trzy, czyli kwarc różowy. Kwarc różowy to karta wozu, czyli tak jak karta rydwanu, nie? Karta ta mówi o, właśnie o tym, żeby działać. Działać, ruszać się, chwytać chwytać dzień, chwytać to, co los nam przynosi, inspirować, zainspirować się czymś, poszukać jakichś pomysłów w głowie, być odważnym, no działać ponad wszystko, ale uwaga, ale uwaga, ta karta może też mówić, żeby nie dać przejąć czemuś czy komuś kontroli nad nami. Jakby wyrwać się też z takich, takiego poczucia ograniczenia, więzów ogra- o, o, ograniczenia i nie pozwolić na to, żeby ktoś nad nami miał jakąkolwiek władzę, żeby rządził naszym życiem, żeby rządził naszymi planami, żeby mówił, co mamy robić, a czego powinniśmy unikać. Sami sobie jesteśmy panami swojego losu i jesteśmy odważni, silni i będziemy robić tak, jak my uważamy. I tutaj nie, nie pozwolić sobie na ingerencję kogokolwiek, kto chciałby zaburzyć nasze plany, czy nasze idee, czy nasze jakiekolwiek działania. Więc myślę, myślę, że tutaj też ta karta może mówić nam o tym, żebyśmy reagowali szybko na pewne sytuacje, które w, w życiu mogą się wydarzyć. Nie bez jakiegoś zawahania się, o tak, może z kwestią zastanowienia oczywiście, ale bez zawahania działać. Tak, tak sądzę. Więc taki różny dzień dla wszystkich, tak? Jedni mają zdać się na los, inni przemyśleć, a jeszcze inni po prostu z gruntu działać. Fajny dzionek się zapowiada, kochani. Życzę Wam udanego tego dnia. Oczywiście widzimy się pojutrze w kolejnych, w kolejnej odsłonie tarotowego kalendarza adwentowego. Do zobaczenia. Pa, pa.